Prezentacja dotyczy punktu obsługi sprzedaży RAX S Q L. Moduł ten znacząco ułatwia pracę na stanowisku kasjerskim, a jego obsługa jest wyjątkowo prosta. Używając czytnika kodów kreskowych wprowadzamy kolejne produkty do systemu. W przypadku powtarzających się produktów wystarczy zeskanować jeden i za pomocą klawiatury wprowadzić żądaną ilość. Gdy wprowadzimy wszystkie produkty, przechodzimy do płatności, używając klawisza F osiem. Program umożliwia nam wykorzystanie kilku rodzajów płatności przy jednej sprzedaży. Przykładowo wybieramy płatność kartą, klawisz F cztery. Wprowadzamy żądaną kwotę i zatwierdzamy klawiszem Enter. Pozostałą należność uregulujemy gotówką, wciskamy F trzy, wpisujemy żądaną sumę. W tej prezentacji zakładamy, że klient płaci banknotem dwustuzłotowym. Zatwierdzamy. Należność została uregulowana. Program wyświetli również kwotę reszty w gotówce, jaką należy zwrócić klientowi. Po zatwierdzeniu dokumentu nastąpi wydruk paragonu fiskalnego i zakończenie operacji. Dziękuję za uwagę.